Zaszczepianie postaw ekologicznych u najmłodszych jest niezwykle ważnym elementem edukacji. Z okazji przypadającego na dwudziestego drugiego kwietnia Dnia Ziemi Warmińsko-Mazurska Izba Rolnicza oraz Biuro Europe Direct w Olsztynie zorganizowały obchody tego święta w szkołach.
Moja planeta nie spadła z księżyca, moja planeta to tajemnica.
Dzieci ze szkoły podstawowej w Kosewie zaprezentowały przedstawienie mówiące o ochronie środowiska, a przy szkolnym placu zabaw otwarto ogródek, w którym wspólnie posadzono pierwsze rośliny.
Bardzo ważne jest przybliżenie tych postaw zdrowego żywienia i proekologicznych, ponieważ no, to, to jest główny, główny powód, dla którego obchodzimy też ten nasz Dzień Ziemi.
Ochrona środowiska. Wiecie, na czym polega?
Że na przykład e, nie, nie można marnować wody. I nie można wyrzucać śmieci do lasów.
Co waszym zdaniem warto robić, żeby chronić środowisko?
Nie wypalać traw, nie śmiecić, segregować śmieci, nie palić węglem w piecu.
Przy szkole podstawowej w Dywitach sadzono drzewa i krzewy. Wydarzeniu towarzyszyły proekologiczne gry edukacyjne dla dzieci.
Można jeździć na rowerach albo e, nie marnować za dużo wody, sadzić kwiaty.
Nie wyrzucać śmieci do lasu, zbierać na przykład coś z drogi.
Żeby też matka nasza ziemia była e, czysta i zdrowa, to można zbierać śmieci, które się e, zobaczy na przykład na drogach albo w lasach. Na przykład butelki szklane, żeby nie podpaliły jakieś lasy.
Ta idea e, dbania o ekologię i o środowisko naturalne jest nam bardzo bliska i realizujemy to z dziećmi. Jak Państwo widzieli, dzieci były szczęśliwe, e, roślinki są piękne i na pewno wzbogacą nasz ogródek.
Dzięki Europe Direct, Olsztyn i Warmińsko-Mazurskiej Izbie Rolniczej takie miejsca powstały przy wielu innych szkołach w regionie. Łącznie w tym roku to dwadzieścia dwa miejsca, które uczą, jak dbać o środowisko naturalne.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.